Do szesnastki na Fredry wskakuje dwóch dryblasów. Wybiegli z budynku uniwersytetu i skok prosto do tramwaju. Chciałoby się użyć mocnego słowa na określenie ich emocji, ale poprzestanę na sformułowaniu, że byli podekscytowani. Muszą się lekko przygarbić pod sufitem tramwaju. Obaj jakieś sto dziewięćdziesiąt pięć sześć centymetrów wzrostu i przypuszczam siedemdziesiąt kilogramów wagi. Spodnie opuszczone do połowy pośladków, <laughs> cienkie białe majtki i nie wiem, co mają manifestować. Natomiast ich słowa... O, nadstawiam ucha. Nie jest to trudne, bo stoją nade mną, ja siedzę. Zdenerwowani, aż wściekli. Na więcej niż dwa wykłady tego kartona nie pójdę, mówi chłopak w białych majtkach do kolegi w elastycznej, zielonej bluzie na zamek pod szyję. No jak można takie teorie wygłaszać? Przecież on ma wszystkie możliwe tytuły naukowe, a pusty jak karton. Palant nieprawdopodobny. To ma być humanista? Słucham i czekam, co powie dalej. Komunikatory nie mają wpływu na to, co zasadniczo ważne. Ważne jest źródło. Problemy, które elektronika rozwiązuje w tysięczną część sekundy, nie interesują mnie. W ogóle najpiękniejsze i najwspanialsze sprawy i dobra na świecie są za darmo. Przekazanie ważnych informacji można powierzyć maratończykowi. Informacje, które dezaktualizują się wcześniej niż dobiegłby maratończyk, są dla mnie bez znaczenia. To samo dotyczy masowości informacji. Wcale nie jest tak, że lepszy jest ten, kto potrafi się komunikować z większą liczbą odbiorców. Ważne słowa mówi się szeptem. Ci, którzy ćwierkają według koniunktury, New Age, postmodernizm, gender, multikulti, pierdzimączka na resorach. Ciśnienie na sukces, wtrącił ten w elastycznej zielonej bluzie, zapiętej na suwak pod szyję. I tak mu nie przejdzie, choćbyś nie wiem jaką muzę mu wpuścił. Taką ma spinę. Wysiadamy. Wysiedli. Poruszają się jak wychudzone orangutany. Duże torby po skosie przełożone przez jedno ramię rozmawiają w drodze do kampusu. Podobał mi się ich idealizm. Natomiast wcale, a wcale nie podobało mi się krytykowanie profesora. Krytykować wolno, ale nie wolno krzywdzić. Męki przeżywam, czy wolno mi zapisać przebieg podsłyszanej rozmowy. Chyba mi nie wolno. Więc zapisuję. Zostałem na tramwajowej pętli. Chodzę sobie w bezpiecznej odległości od przystanku, żebym zdążył dobiec, gdy tramwaj podstawią. Zastanawiam się, jak należy rozmawiać. Krytykować wolno. Trzeba myśleć własną głową, nawet na wykładzie najbardziej utytułowanego profesora. Krytykować nie raniąc. Nauka płynąca z przypowieści Salomona. Przypomniało mi się, że książkę o takim tytule widziałem na wystawie księgarni Świętego Wojciecha.
Wyobrażam sobie profesora, który stanąłby na katedrze i powiedział: Panie i panowie, na moim wykładzie będziemy się zastanawiać, w jaki sposób myśleć własną głową, jak napełniać się mądrością, a nie tymczasowym blichtrem, fasadowym efekciarstwem. Nie musimy powtarzać tego, co akurat modne w Warszawie lub za oceanem. Quid quid discis tibi discis. Czy Petroniusz miał rację? Kto z państwa przygotuje rozprawkę na ten temat? Portret humanisty. Książka Pawła Czapczyka o Zygmuncie Kubiaku będzie obowiązującym podręcznikiem do naszego wykładu. Wracam z Batorego do siebie piętnastką. Na Szymanowskiego wsiada pięciu chłopaków. Przypuszczam, że są rówieśnikami tamtych studentów. Chłopaki rumiane, krępe, bardziej szerocy niż wysocy. Rozmawiają ze sobą całkiem przyzwoitą polszczyzną. Mówią między sobą dość cicho, znaczy normalnie. Także ci, do których mówią, słyszą, ale niekoniecznie muszą słyszeć ich rozmowę inni. Z tego, co do mnie dociera, wnioskuję, że są robotnikami budowlanymi i jadą do pracy na drugą zmianę. Patrzę na ich ręce, to znaczy dłonie i palce. Pewnie będą problemy z dobraniem wystarczającej średnicy obrączki. Jeden z nich, cały dżinsowy, w rozmowie z kolegami użył sformułowania, że jest bardzo zażenowany. Powiedział, że jest bardzo zażenowany, że musi kłaść przed wejściem na stadion płytki chodnikowe tak złej jakości. Mówi, że te płytki już w transporcie się rozpadają i, i w ogóle nie nadają się kompletnie do niczego, nawet jeśli miałyby chodzić po nich tylko kury. Chłopaki śmieją się, ale nie na pełne koło, tylko tak milczkiem, tak jak wypada się śmiać w miejscach publicznych, jakim bez dwóch zdań jest tramwaj. Inny chłopak, najgrubszy z nich, choć nie gruby, obcięty na zapałkę, mówi, że stadion za szybko jest budowany i za tanio. Chłopaki w milczeniu kiwają głowami. Myślę o słowach Norwida. Piękno na to jest, by zachwycało, praca, by się z martwych wstało. Myślę o chłopakach, którzy szczerze i rzetelnie chcieliby wyrazić się przez pracę. Chcieliby takie kosteczki, takie granitowe chodniczki wykładać, żeby wnukom pokazać. Tymczasem dewastacja miasta trwa. Chłopaki jadą do pracy ze zwieszonymi głowami. Wymaga się od nich jednego. Szybko, szybko! Ma być oddane, nieważne czy za miesiąc się zapadnie. Brzydkie? Wygraliśmy przetarg. Jesteśmy najtańsi. Mamy krótkie terminy. Eksploratorzy przepaści.
Tytuł tygodnia powróci jutro o trzynastej trzydzieści.